Cześć, witamy po krótkiej przerwie. Ze mną kolejny gość, Adam Pioch. Cześć, Adamie.
Cześć.
Również e, ziomek z Poznania, jak poprzedni, poprzedni mój gość. Adam na co dzień zajmuje się opowiadaniem historii, strasznych historii, storytellingiem. Prowadzisz szkolenia, zresztą pamiętam wykłady z tobą na M B A-u. Ja również uczestniczyłem na twoich szkoleniach indywidualnych, które prowadzisz w Poznaniu. Adam uczy, jak opowiadać historie, nie tylko te ciekawe, ale również te straszne. Adam, jak to, jak to się zaczęło z tymi historiami i dlaczego uważasz, że to jest taki fajny w ogóle kierunek? I gdzie tu biznes?
No właśnie, częściej opowiadam niż, niż znaczy inaczej, częściej uczę niż opowiadam, tak to powiedzmy. Jak to się zaczęło? Zaczęło się dawno, dawno temu. Zaczęło się przede wszystkim od czytania tych strasznych historii. W osiemdziesiątym dziewiątym roku kupiłem swoją pierwszą książkę grozy, był to horror Grahama Mastertona i bardzo mi się to spodobało. Nie? Ja taki człowiek mocno techniczny, naukowy, poukładany świat, nie? A tu nagle gość mi włożył do głowy coś niesamowitego, innego w ogóle, niemożliwego, że do wykonania w świecie rzeczywistym. Ja w to tak prawie, wiesz, literacko uwierzyłem, nie? No i, i się zakochałem. Zacząłem kupować wszystkie książki możliwe, jakie wychodziły w tym nurcie na rynku polskim, grozy, wiesz, po kolei poznając tam Kinga i pozostałych fajnych autorów w tym, tym temacie. I jakiś czas później życie się tak poukładało, że trafiłem na Toastmasters. Zacząłem się zajmować wystąp- wystąpieniami publicznymi i tam y...
To ja ci chwilkę yy, przerwę i dodam. Adam jest yy, założycielem klubów Toastmasters w trzech miastach już obecnie.
tak, Piła, Zielona Góra.
Poznań, Piła i Szczecin. A Zielona Góra, okej.
I Szczecin, Szczecin za tydzień będzie miał demo.
Poznań, czyli będzie, będzie czwarte miasto. E, Słuchajcie, Toastmasterzy to jest człowiek, który po prostu zakłada Toastmastery w Polsce.
Jeszcze będą, jeszcze będą żary, ale to za chwilę.
I jeszcze, o, czyli będzie piąte miasto.
<laughs> Dobrze. I na Toastmasters realizowałem podręcznik piąty bodajże, to chyba była praca głosem. I wziąłem sobie cudze opowiadanie jako mowę, którą zrobię. I doświadczyłem niesamowitej ciszy na sali, takiej aż kłującej, takiego aż dziwnego skupienia tej widowni, czegoś, co tak przy normalnych mowach nie nastąpiło. I to mnie w jakiś tam sposób zaciekawiło i zafascynowało. Na tyle, że nabrałem odwagi, żeby na następną mowę wyciągnąć własne opowiadanie z tej szufladki. No i na szósty projekt wyciągnąłem własne opowiadanie, bo, bo zrobiłem własną, znaczy zrobiłem własną historię. Nie powiem, z taką, wiesz, duszą na ramieniu szedłem, przerażony, bo to taki był debiut, można powiedzieć, tak jak teraz tutaj w ASBiRO T V. No i efekt się powtórzył. Efekt się powtórzył, więc zachęcony tym efektem, tymi komentarzami, tą reakcją publiczności, zacząłem opowiadać te swoje historie do momentu, aż ktoś powiedział: Adam, a jak ty to tworzysz? Jak ty robisz te opowieści? Nie? Jak się tworzy opowieści? I ja sobie wtedy zdałem sprawę, Że ja nic o tym nie wiem. Mówię, no jak ja tworzę? Siadam do biurka, przychodzi piękna wena i wiesz, szepcze mi do ucha czułą historię i ja ją zapisuję na kartkę, nie? No i wtedy zacząłem się interesować, czy faktycznie idzie jakoś rozebrać proces tworzenia historii na czynniki pierwsze. Nie? I się okazało, że to jest bardzo dobrze przebadana część ludzkiej wiedzy, ludzkich umiejętności, bo to jest kompetencja, którą można wyćwiczyć całkiem zgrabnie, tak jak chodzenie, pływanie, przemawianie. No i zacząłem w ten temat coraz głębiej wchodzić, wiesz, czytając, jak to się robi, szukając literatury, szkoleń, ludzi, którzy w tym temacie już przede mną byli. No i tak wpłynąłem w ten świat zgłębiania wiedzy. No i w końcu się zdecydowałem, żeby na tych Toastmasters oddać tę wiedzę, czyli powiedzieć coś o, o tym warsztacie tworzenia opowieści. I tak zacząłem przez lata na Toastmasters uczyć tego storytellingu, aż w pewnym momencie stwierdziłem, może by w życiu zacząć robić tak, jak to piszą w książkach, żyć z pasji. To pasja jest tworzenie, powiedzmy uczenie, bardziej tworzenie, ale no z uczenia trzeba żyć na razie, bo w Polsce ciężko wyżyć z samego pisania, nie?
Czyli...
No i zacząłem wtedy wychodzić na zewnątrz, specjalizując się w tej części storytellingu nastawionego na biznes, na firmy, na biznes, na opowiadanie w biznesie, tego typu sprawy. I tak się zaczęło.
Okej. To ja wspomnę tutaj książkę Pawła Tkaczyka, Narratologię, która jest w sumie książką o tym, jak też opowiadać podręcznik, jak opowiadać historię.
To jest taki podręcznik. Tak.
Wspominam ją dlatego, bo Paweł cytuje tam właśnie twoją opowieść w tej książce.
Tak.
Słuchajcie, czytając właśnie narratologię, natykasz się na fragment,
Trzynasty rozdział.
tak, trzynasty rozdział, więc, więc zachęcamy. Ale ja będę, pójdę dalej i trochę ci powiercę dziurę w brzuchu,
A zanim wywiercisz, to ja szybko coś dodam. Ta opowieść w narratologii jest oznaczona gwiazdką, do którego momentu czyta się ją bezpiecznie, a potem jak przekroczysz ten magiczny moment, to te emocje, o których jest ten rozdział, po prostu wzniosą się bardzo wysoko i wywołają dużą reakcję.
a później trzynasty rozdział, nie pamiętam, która strona, ale jeżeli chcecie dowiedzieć się, jakie opowieści opowiada Adam, to musicie koniecznie ją przeczytać.
Trzynasty rozdział.
Opowieść jest straszna. Tak jak Adam powiedział, do gwiazdki czytajcie, ciężka, ciężka i straszna.
Ciężka.
Więc ja zapytam, dlaczego tak doświadczona osoba, jeżeli, która tworzy właśnie opowieści, która uczy opowieści, jeszcze nie zrobiła swojego podręcznika, jak opowiadać, jak dobrze opowiadać? Adam, kiedy?
<laughs> I tu właśnie trzeba tak się złapać za głowę i za twarz. Ja jestem mistrzem.
Słuchajcie, ja wiem, ja wiem, co mówię, bo ja się bardzo dużo uczyłem od Adama, więc y, ten gość naprawdę posiada nie, niezwykły talent do tego i, i jak tylko ta książka się pojawi, ja naprawdę będę mówił, słuchajcie, to jest podręcznik, jak dobrze opowiadać.
Jestem mistrzem prokrastynacji. <laughs> Odkładania wszystkiego non-stop na zaśnie.
Ale, ale ty masz bardzo wiele kontentu w ogóle.
Wiesz co? Wiesz co?
Jakbyś go zebrał, to
Masz rację. Ja chyba muszę publicznie złożyć jakąś deklarację, że uczciwie przysięgam, że do końca, mamy teraz końcówkę tego roku, to właśnie do końca dwa tysiące dwudziestego roku Zrobimy książkę.
to jest teraz live, to jest live i wiesz, to już się nie cofnie. dwudziestego roku. Słuchajcie, padło.
I, i książkę z opowiadaniami.
Padło. To była pierwsza zapowiedź oficjalna książki o tym, jak tworzyć historię.
<laughs>
Także Adam, nie wycofasz się. Koniec.
Wiedziałem.
<laughs> Zrobiłem to. Eee, także już niedługo będziecie wiedzieć, jak, jak właśnie opowiadać historię. No dobra, ale po co tę historię opowiadać i dlaczego ludzie chcą się w ogóle tego uczyć lub w ogóle dlaczego powinni się uczyć opowiadać historię? No przecież siadamy przy ognisku i każdy chyba, każdy chyba umie opowiadać.
I opowiadamy.
To, to czego ty chcesz tak właściwie uczyć?
Tak, to jest niesamowite, bo każdy z nas jest storytellerem. Każdy z nas mniej czy bardziej opowiada, tak jak każdy z nas mniej czy bardziej śpiewa. Zresztą słynna piosenka Jonaszkowca, wykonanie Stuhra.
Sztura.
Śpiewać każdy może, troszeczkę lepiej, troszeczkę gorzej. Ja też śpiewam, chociaż jestem typem nieśpiewającym, z którego się zawsze w szkole podstawowej nabijano, jak ja śpiewam, ale gdzieś tam pod prysznicem śpiewam. I tak samo y, wszyscy opowiadamy. Jest tylko ta różnica, że wśród nas są ludzie, którzy uczyli się śpiewu i śpiewają świadomie, czują te nutki, to wszystko, potrafią to zrobić perfekcyjnie. I tak samo są ludzie wśród nas, którzy doskonale wiedzą, jak jest skonstruowana opowieść i robią to świadomie. Przez to mogą szybciej, sprawniej dotrzeć do tego serca, do tego umysłu ze swoim przekazem, ze swoją wizją, ze swoją inspiracją, niż, niż taka osoba, która, wiesz, robi to na wyczucie.
No tak, ale są takie osoby, yy, gdzie faktycznie siadasz z nimi przy ognisku albo gdzieś tam przy różnych opowieściach i oni opowiadają. Mówię tutaj o starszych panach lub o starszych paniach, które opowiadają przezajebiste historie i myślę, myślę, że oni się nie szkolili u ciebie.
A to ja znam, to ja znam dziewczynę, Aleksandra Rudzka, yy, Bajola, która jest młodą osobą, a tak opowiada, że ja siedzę i jestem zakochany, jak słucham jej opowieści. Także to nie musi być stara osoba. Poza tym story, storytellerów ja prywatnie dzielę na trzy grupy. To są ci, o których wspomniałeś właśnie, czyli tacy, którzy wyjdą na scenę, wyjdą przed ludzi, usiądą przy ognisku, no i będziesz zakochany po prostu o tym, jak oni opowiadają, nie?
Mają talent po prostu.
Oni nie opowiadają często swoich historii, tylko po prostu jakieś mity, legendy, opowieści, nie?
Czyjeś. Mhm. Mhm.
Drugi typ storytellerów to są tacy, którzy nauczą cię, jak to robić, nie? Wiedzą, jak jest skonstruowana opowieść, nauczą cię tego, wyjaśnią ci te wszystkie meandry, ale sami nie będą najlepsi w opowiadaniu jako takim, wiesz, do ludzi po prostu ta praca głosem, praca ciałem nie będzie tak piękna jak w przypadku tych pierwszych ludzi. No i trzeci typ storytellera to są ci, którzy tworzą opowieści. Którzy usiądą do tego, wiesz, biureczka, napiszą to opowiadanie, napiszą opowieść, nie? I oni wcale nie muszą umieć wyjaśnić, jak to robią, jaka jest technika pisania, a już wcale też nie muszą umieć wyjść i to opowiedzieć potem, nie? Także to są, to jest dla mnie tych, tak, na takie trzy grupy dzielę sobie storytellerów, nie? Ja aktualnie no, siedzę w tym części drugiej, uczę ludzi, ale moja docelowa grupa to jest ta trzecia grupa, nie? Czyli tych takich, którzy tylko siedzą, tworzą i oddają ci dzieło.
A ty jesteś, a ty jesteś w której grupie?
No teraz, te, te, no Wiesz co, tak, no chciałbym być docelowo w trzeciej, trochę w tej trzeciej bywam, ale jednak na co dzień żyję z drugiej grupy, nie?
Ja myślę, że chyba w drugiej, w trzeciej.
Z drugiej grupy, no też troszeczkę czasem pierwsza grupa, bo jak, tak jak dzisiaj na Asbiro będzie mm, prelekcja, to tam te opowieści też się pojawiają, więc trochę tego opowiadania też jest, nie?
No właśnie, za chwilę wchodzisz na salę wykładową, będziesz opowiadał.
Jak zawsze.
O czym?
O strasznych dziejach moich.
Dzisiaj będą...
Bo będę mówił o relacjach, ale nie o tych relacjach na Facebooku, o tej funkcjonalności, <laughs> tylko o relacjach międzyludzkich w biznesie i jak tam wpleść ten storytelling i jak go wykorzystać, żeby właśnie zbudować za pomocą opowieści więź i biznes i, i sukces.
I pięknie przeszliśmy, bo to było moje kolejne pytanie. Po co opowieść w biznesie? Po co?
Po to, wiesz co, opowieść w biznesie ma wiele zastosowań, bo ty mo- możesz mówić do zarządu, żeby pokazać, jakie macie plany, jakie macie wyniki na przykład, nie? Możesz mówić do inwestorów, żeby zyskać fundusze. Jeżeli umiesz mówić za pomocą opowieści, a nie tylko twardych cyfr, to jesteś w stanie wywołać emocje i dotrzeć do serc tych ludzi i oni wtedy poczują twoją wizję. Możesz mówić do pracowników, żeby ich na przykład zainspirować, nie? Możesz mówić na wykładach na przykład do ludzi, żeby, wiesz, lepiej wchłonęli wiedzę. Jest ogrom zastosowań storytellingu. Możesz też mówić to, co jest najbardziej popularne w biznesie, czyli wyjść przed ludzi na jakieś konferencje, na przykład jak Steve Jobs czy Elon Musk i pokazać produkt. Pokazać produkt, wizję, w, w jakim pójdzie firma, że wiesz, wyślemy ludzi na Marsa, zrobimy Teslę, zrobimy, kurczę, Hyperloopa, czy to Starlink ostatnio Elona Muska, czyli ta sieć internetowa.
Obydwoje z Adamem jaramy się Muskiem, także...
Także, także wiesz, i, i to, to są wszystko ludzie, którzy y, to, co chcą zrobić, to, co im po głowie chodzi, oni to komunikują właśnie za pomocą opowieści.
<laughs> Opowieści.
Jobs, jak wychodził na scenę, to nam opowiadał. Stosował elementy narracji i to do nas docierało. Zobaczcie, faceta już nie ma na świecie, a ludzie nadal zakochani w tych produktach, nie?
Powtarzamy co chwilę jego nazwisko i to, co robił.
Tak, tak. I, i, i to jest właśnie ta niesamowita rzecz. Musimy też pamiętać, że my, my w życiu rodzimy się, jesteśmy zanurzani w świat opowieści, potem sami zaczynamy kolekcjonować opowieści pod postacią wspomnień, zaczynamy to opowiadać innym ludziom i gdzieś kiedyś w końcu znikamy z tego świata. I jedyne, co po nas pozostanie, to opowieści, jakie w swoich sercach będą nosili inni ludzie.
Inni ludzie.
Pozostają za nas, po, po nas zawsze zostają opowieści.
Piękne.
Nie?
Piękne. Ja właśnie korzystając z wiedzy Adama, często gdzieś czy na, na, na swoich wykładach, czy przy innych okazjach pokazuję reklamy, które są przepięknymi opowieściami. Ja właśnie nauczyłem się tego od ciebie, żeby posegregować, jak to tam wygląda, jak ta reklama jest zbudowana.
Mhm.
I coraz jest tego więcej. My y, reklamy, które dzisiaj do nas docierają, nie mówię o tych reklamach w telewizji, tam Delmy czy, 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 czy innych y, takich podstawowych produktów, ale w internecie, które do nas docierają, są przepięknymi opowieściami.
Mhm.
Możemy wspomnieć chociażby Allegro, tak, czyli y, Twardowski,
Tak.
No, Twardowski to specyficzne podejście do, do reklamy storytellingowej, bo bardziej tak się nam kojarzy ta reklama English for Beginners z tym dziadkiem, nie?
E, tak, no tak, tak, bo to była krótka reklama, bardzo szybka, więc...
Tak, i, i to, to była też reklama storytellingowa, bo Twardowski jest zrealizowany na zasadzie Allegro prezentuje, super fajna opowieść kompletnie niezwiązana z Allegro w środku i na końcu Allegro jako producent. I my wiemy, że Allegro nam tą opowieść dostarczyło. Chociaż sama opowieść nie ma w niej ani produktów Allegro, ani usług, wiesz, jest po prostu opowieścią o, o Twardowskim.
Ale jest ciekawą, ludzie to oglądali, tak?
Tak, tak, więc to, bo są dwa sposoby na opowieści bi- biznesowe, nie?
Szerowali to.
Opowieść biznesowa może być o firmie, o produkcie, o ludziach z tej firmy, o klientach, którzy u, u, opo- użytkują ten produkt, nie? O tym, co zyskamy właśnie korzystając z, z, z danej firmy, z danego produktu, czy taka typowo, można powiedzieć, jednym słowem sprzedażowa, sprzedażowy storytelling. A drugi to jest po prostu ta firma dostarcza nam super fajną opowieść, ale dostarcza nam na przykład w postaci newslettera, czy tak jak Allegro, Allegro, Twardowski, Allegro, Allegro, Baba Jaga, Allegro, nie, i gdzieś to jest obrandowane. Wszyscy wiemy, że Allegro produkowało, robiło to, mimo że w środku tego Allegro w tym filmie nie ma. A właśnie, że oni nam to zrobili, dostarczyli, to my o nich pamiętamy, mówimy, ten branding w głowie się utrwala cały czas i jak w końcu przyjdzie ten magiczny moment, kiedy siadamy do komputera i pomyślimy, że musimy coś kupić na aukcjach i do naszej wyszukiwarki w głowie wpiszemy aukcję, to co nam przyjdzie, jaka firma nam przyjdzie jako pierwsza?
Mówimy. eBay. <laughs>
Zdradziłeś, kolego! <laughs>
e,
Oczywiście, że Allegro, nie słuchajcie go.
e, e, nie świstak.
eBay. A nie świstak?
Słuchajcie, jeszcze szybciutko. E, bardzo często ludzie mówią, ok, ale czy content, który będziemy serwować naszym klientom, czy my musimy go robić? Adam na jednym ze swoich szkoleń pokazał mi, jak robić właśnie content, który będą chcieli wszyscy czytać. To była opowieść o mechaniku samochodowym, czy panu, który ma serwis z wymianą opon.
Tak.
Nie będziemy teraz tego kontynuować. Jeżeli ktoś chce się dowiedzieć czegoś więcej na temat opowiadania, chce wiedzieć, jak tworzyć fajny content w swojej firmie, jak opowiadać historię, żeby ludzie chcieli nas słuchać, a jak będą nas słuchać, będą od nas kupować, to zapraszam na szkolenia do Adama. Ja serdecznie polecam. Gdzie możemy znaleźć twoje szkolenia?
W internecie.
W internetach, nie na eBayu.
Storytelling, Storytelling Power, tak, pod taką nazwą robię szkolenia związane z...
Storytelling Power na Facebooku, lub również na Facebooku Adama Piocha. Adam, bardzo Ci dziękuję za wywiad, życzę powodzenia na wykładzie.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że to będzie równie ciekawa i straszna opowieść.
<laughs> Strasznie.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo.
Wszyscy tylko tego strachu chcą, dzięki.
I dla Ciebie jeszcze w podziękowaniu Asbiro.
Ojej, tak przed wykładem.
Możesz po.
<laughs> Na pewno.
<laughs> Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.